Czy wiesz, że J K Rowling mogła ukryć całą historię Harry'ego Pottera już w pierwszym tomie? Wyobraź sobie siedem przeszkód, które Harry pokonał w drodze do Kamienia Filozoficznego. To nie przypadek. Co jeśli każda z tych przeszkód przewidziała to, co stanie się w kolejnych tomach? Dzisiaj zobaczysz teorię, która może zmienić całkowicie sposób, w jaki patrzysz na Kamień Filozoficzny. Puszek i potęga przyjaźni. Ale czy trzygłowy pies naprawdę przewidział największy sekret pierwszego tomu? Puszek to pierwszy test dla Harry'ego, Rona i Hermiony jako drużyny. Potrzebują muzyki, żeby go uśpić. Nie mogą go pokonać siłą. Harry sam nie poradziłby sobie bez pomocy Hagrida i innych przyjaciół. W pierwszym tomie Harry uczy się, że nie jest sam na świecie. Znajduje zastępczą rodzinę w Ronie i Hermionie. Pokonuje Voldemorta dzięki mocy swojej matki, nie swojej własnej. Trzygłowy pies symbolizuje trio przyjaciół. Harry tylko powstrzymuje zagrożenie, nie niszczy go całkowicie. To dokładnie tak, jak powstrzymuje powrót Voldemorta w pierwszym tomie. Diabelskie sidła i mądrość Hermiony. Czy Hermiona już wtedy pokazała, jak ratuje wszystkich w drugim tomie? Hermiona rozpoznaje diabelskie sidła dzięki wiedzy z książek. Używa logiki zamiast paniki, żeby znaleźć rozwiązanie. Światło i ciepło to klucz do uwolnienia ich z pułapki. W drugim tomie to znowu Hermiona rozwiązuje główną zagadkę. Odkrywa, że bazyliszek porusza się rurami kanalizacyjnymi. Hermiona pokazuje, że wiedza jest potężniejsza od magii. W obu przypadkach jej przygotowanie ratuje przyjaciół. No i w obu przypadkach to akurat wiedza z zielarstwa okazuje się kluczowa. Latające klucze i umiejętności Harry'ego. Czy Harry już wtedy pokazał, jak pokona dementory? Harry łapie skrzydlaty klucz dzięki umiejętności gry w Quidditcha. Polega tylko na sobie, nie prosi przyjaciół o pomoc. Klucz ukrywa się na widoku, trudny do wychwycenia. W trzecim tomie Harry opanowuje Patronusa, najtrudniejsze zaklęcie, jakie kiedykolwiek poznał. To też jedyna książka, kiedy rozgrywa pełny sezon Quidditcha i wygrywa. Pettigrew ukrywa się jak szczur przez dwanaście lat. Harry łapie prawdę, ale pozwala Glizogonowi uciec. Tak samo łapie klucz, ale ostatecznie go puszcza. W obu przypadkach jego umiejętności są kluczowe. Partia szachów i pierwsze ofiary. Czy Ron już wtedy wiedział, że ktoś ukochany musi zginąć? Ron gra w szachy według sztywnych reguł, nie ma miejsca na innowacje, poświęca się, żeby Harry i Hermiona mogli przejść dalej. Zostaje zbity przez Białą Królową, ale to nie prawdziwa śmierć. W czwartym tomie turniej trójmagiczny ma sztywne zasady. To pierwszy tom, gdzie umiera jeden z ważniejszych pozytywnych bohaterów. Cedric Diggory ginie, bo był w niewłaściwym miejscu. Ron zostaje znokautowany, Cedric umiera naprawdę. Do trzeciego tomu trio przechodziło przez przygody praktycznie bez większych strat. Czwarty tom kończy niewinność całej serii. Troll i ukryte pułapki. Czy pokonany troll pokazał, jak Voldemort wciągnie Harry'ego w pułapkę? Troll jest nieprzytomny, gdy Harry i Hermiona go znajdują. Ktoś inny wykonał całą pracę, oni tylko przychodzą obok. Pułapka zostaje przygotowana przez Quirrella pod wpływem Voldemorta. W piątym tomie Harry wpada w pułapkę w Departamencie Tajemnic. Voldemort używa wizji, żeby zwabić go do ministerstwa. Dorośli wykonują większość pracy. Harry musi czekać. Dumbledore walczy z Voldemortem. Harry tylko obserwuje. Harry czuje się bezużyteczny i sfrustrowany.
W obu przypadkach prawdziwa bitwa toczy się gdzieś indziej. No i musimy pamiętać, że troll był również najgorszą oceną na sumach. Zagadka eliksirów i logiczne myślenie. Czy kolejność siedmiu butelek przewidziała wszystkie trucizny ze szóstego tomu? Hermiona rozwiązuje zagadkę za pomocą logiki, nie magii. Siedem butelek zawiera eliksiry, trucizny i wino. Dokładne rozumienie prowadzi do znalezienia właściwej butelki. W szóstym tomie eliksiry są wszędzie, więcej niż w całej reszcie serii. Harry i Dumbledore badają przyszłość Voldemorta, niczym detektywi. Używają rozumowania zamiast potężnych zaklęć. Kolejność trucizn i win w szóstym tomie odpowiada zagadce z pierwszego. To najsilniejsze połączenie w całej teorii. Pokazuje, że czasami logika jest potężniejsza od magii. Zwierciadło i bezinteresowność. Czy Harry już wtedy nauczył się, jak zostać panem śmierci? Harry otrzymuje kamień, bo chce go znaleźć, ale nie wykorzystać. Zwierciadło reaguje tylko na bezinteresowne intencje. Harry nie chce nieśmiertelności ani bogactwa. Chce ocalić przyjaciół. W siódmym tomie Harry używa zwierciadła, żeby kontaktować się z resztą świata. Staje się panem śmierci, nie z chciwości, ale żeby ocalić innych. Poświęca siebie w zakazanym lesie, bez walki. Voldemort nie może go zabić, bo Harry nie pragnie władzy. Bezinteresowność to klucz do pokonania śmierci w obu przypadkach. A jeśli chcesz zobaczyć więcej filmików o Harrym Potterze, to polecam jeden z tych.